Siemano, w tym odcinku wam pokażę, jak wgrać mody do Minecraft. Wchodzimy w start, szukamy uruchom, piszemy appadata, OK. Wchodzimy w Minecraft, w bin. Tutaj mam trochę, no dużo mam tych. Wchodzimy w Minecraft, otwieramy za pomocą WinRAR Archive, czy jakoś tak, dobra. Otwieramy moda, jakiego chcemy wgrać. W moim przypadku będzie to Forge. Na początku kasujemy meta inf. I jeszcze będę musiał to skopiować. Nie, nie skopiować, przepraszam was. Wypakować, tak. Po wypakowaniu mogę to już tutaj wrzucić i na tym polega cała rzecz. Niestety linku nie będziecie mieli w opisie. Myślę, że jesteście mądrzy i co znajdziecie. Tak. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać, bo nie wiem, zaczynam nagrywać Bandicamem pulpit, więc wiecie. Tak, w moim przypadku to może trochę potrwać. Przepraszam. O, jak widzicie, już się prawie że przeniosło. Teraz trzeba to znaleźć tu. Jak widzicie, tu przenosimy wszystko. Kasujemy meta inf. Tak. Zamykamy wszystko. Odpalamy grę, do której instalowaliśmy moda.
Oj, a jak widzicie, tutaj jest Forge, to jest właśnie to. U mnie coś jakoś, nie wiem, coś. A, aktualizuje się Forge, bo dopiero co go wgrałem. Chciałem wam pokazać, jak to jest w przypadku Forge'a. To już możemy się cieszyć grą. Tak więc dziękuję za oglądanie filmiku i cześć!